I always come back.
Chicken jockey.
Nie wiem jak wy, chłopaki, ale mam bardzo złe przeczucie co do dodania Alexa. A co jeżeli będzie czegoś od nas chciał? Na przykład od ciebie, panie Karolek V R, bo ty masz swojego łabędzia oraz słonia, zgadza się?
Oczywiście, że tak. To moje jedyne pety w grze.
No ale pomyśl przez chwilę. Co by się stało, gdyby żądał od ciebie właśnie z tych petów?
Wtedy bym się wkurzył. Ba, nie dałbym nawet ani jednego peta za scam, czy też chociażby za oszustwa w Grow a Garden. Poza tym ludzie oszukują już nie pierwszy raz.
No a ty, realny pan Karolek? Czym się właściwie zajmujesz?
No, informacjami, ale w realnym świecie.
Przepraszam, poniosło mnie trochę.
No ja myślę. A co by się stało, gdyby ktoś uważałby cię za jakiegoś głupiego kidosa, choć mimo to, że dajesz różne informacje, a nikt może tego nie docenić?
Wtedy ja bym to zignorował, choć mimo to, że będą do mnie pisać wredne komentarze na mój temat, to ja innych mam gdzieś. Ponadto zignorowałbym te komentarze poprzez wykreślenie, a następnie napisałbym następująco: nie uznaję tego komentarza, no i tyle w temacie.
A co będzie z nami, jeżeli Alex będzie miał inne zamiary, albo może sprzeciwić się wobec nas? Nie sądzicie, że my musimy coś z tym zrobić, żeby załagodzić tą sprawę? No bo my nie wiemy, co on może zrobić. Musimy wszyscy podjąć decyzję. Musimy wszyscy podjąć pewne ograniczenia. Musimy wszyscy podjąć pewne działania, aby tego zapobiec. Krótko mówiąc, musimy się przez chwilę zastanowić wspólnie, czy my wszyscy dodajemy Alexa, czy też nie. To jak będzie, chłopaki? Wchodzicie w to, czy nie?
Oczywiście! Ty mordko moja, ja wchodzę w to!
Cóż, jeśli on się zgadza, to ja również się zgadzam.
A więc nie traćmy za wiele czasu i do roboty. Jeżeli to oglądasz, Alex, znaczy, że ta informacja jest tylko i wyłącznie do ciebie. Rozmawiałem już z nie jedną, a z dwoma osobami na twój temat o dodanie do znajomych na Robloxie. Oczywiście mówię tutaj o Pan Karolek F R oraz realny Pan Karolek. Ponadto ja myślę, że ja nie tylko mogę cię dodać, ale również i oni, ale jest pewien warunek. Chciałbym, żebyś zrobił animację o Pan Karolek Exe, czyli mnie, Pan Karolek F R i o realny Pan Karolek. O ile będzie ci się chciało to wykonać, to zadanie.
Także myślę, że ci się uda to zrobić, bo chyba coś obiecałeś, prawda? A umowy się dotrzymuje. Także jeżeli myślisz, że jesteś wielkim fanem zarówno mnie, jak i innych osób, którzy cię obserwują, dają ci łapkę, subskrypcję i ci piszą komentarze oraz serio chcesz pokazać, jaki ty jesteś ogromnym fanem, to im to pokaż. Pokaż im, że ty jesteś do czegoś zdolny, a nie leży placek na stole i krój tam mnie. Do zobaczenia, Alex.